To jest pierwsze na świecie zaprezentowane publi-, publicznie Volvo F H dwanaście. Od, od samego początku jest w posiadaniu jednego właściciela. Tym właścicielem jest Alex, Alex Anderson. On te auto operował, miał je na użyciu i dodatkowo je odrestaurował teraz. No to jest pierwsze na świecie zaprezentowane publicznie Volvo F H dwanaście. No, można powiedzieć kawałek historii. Taką miał spe-, specyfikację: czterysta dwadzieścia koni, e, tysiąc osiemset momentu obrotowego, tysiąc osiemset pięćdziesiąt newtonometrów, skrzynia biegów S R tysiąc dziewięćset manualna, tylna oś R F dziewięćdziesiąt, kabina ze sliperem, wheelbase długość trzy osiemdziesiąt, maksymalna dopuszczalna masa trzydzieści osiem ton. No i to jest pierwsze publicznie pokazane <clears throat> F H. No.